Witam was wszystkich bardzo serdecznie w jednym z ostatnich odcinków Minecraft Summer z tych wakacji. Mrok, groza i strach to rzeczy, których nie zabraknie w nowych przygodach Dexteriusza. Dajcie znać, czy po skończeniu wakacji mam zmienić nazwę Minecraft Summer na Minecraft Autumn, czy zostawić pierwotną wersję. Z nowych rzeczy też chcę dodać, że powoli robimy serwer dla widzów na Discordzie. Prawdopodobnie wystartuje, jak wbijemy 600 subskrypcji, a więc wszystko zależy od was. Zostańmy jeszcze na chwilę przy subskrypcjach, bo chcę dodać, że postaram się nagrywać regularnie filmy. Jest szansa, że będą live'y co sobotę o wyznaczonej godzinie. Ale najpierw muszę sprawdzić, czy by zadziałały. I dążę do tego, że mam nadzieję, że do końca roku uda nam się wbić 1000 subskrypcji. Jest to moje marzenie i ucieszyłbym się, jakby się spełniło. Jak myślicie, damy radę? Ja w was wierzę. Zostawcie łapkę w górę, by docenić starania nad historią, a ja was zapraszam do oglądania. No chodź tu, koniku. No zjedz. No zjedz to jabłko. <laughs> Grzeczny konik. Co to było? Co tak wybuchło? <clears throat> O nie. Tam jest Rico. Rico! Co tu się stało?
Mój pan uważa, że jesteś zbyt wielkim zagrożeniem w realizacji jego planu.
Co? Twój pan? Jakiego planu? O co ci chodzi?
Wybacz, Dexter. Tutaj twoja przygoda się kończy.
Rico, co ty wyrabiasz?
To co muszę. Stań do walki. Chyba że jesteś tchórzem.
Oj, będziesz żałował, że się odwróciłeś ode mnie.
Zobaczymy. Aaaa!
I co? Dalej ci mało?
Nie. Powinieneś się poddać.
Nigdy.
Twoja arogancja cię zgubi. Wbij sobie do głowy, że są potężniejsi od ciebie.
Panie, pański więzień Rico nie radzi sobie w walce z Dexteriuszem. Sprowadź go do mnie.
Nigdy mnie nie pokonasz.
Nie mam zamiaru.
Rico, pan cię wzywa do siebie.
Jeszcze nie skończyłem.
To jest rozkaz.
Jedno wiem, nie poddam się. Galopem noc pokonać chcę. Idźcie stąd, zostawcie mnie. Tam czeka dom, a tu jest mi źle. Do swoich wrócę stron. Mam twardy kark, nie złamią go. Jestem zdrów, zwyciężę znów. Żadnej przegranej szkoda słów. Tak. Nie wiecie, co w moim sercu się kryje. Chcę żyć i przeżyję. Nigdy nie ulegnę, nigdy nie ulegnę wam, nie. Kto nie dotrze do fal, nie popłynie na ich grzbiecie. A wy tak właśnie chcecie. Nigdy nie ulegnę, nigdy nie ulegnę wam, nie. Chcę wolnym być, chcę żyć.